Jak zapowiadałem w ubiegłym tygodniu podczas omawiania sytuacji Prudnickiej Służby Zdrowia, a właściwie funkcjonowania Prudnickiego Centrum Medycznego, głos zabrał również burmistrz Prudnika Franciszek Fejdych. Posłuchajmy tej części dyskusji.
Nie mam w zwyczaju oceniania innego samorządu, który realizuje swoje cele i swoje zadania i podejmuje konkretne y, dla siebie najlepsze i dla tego zadania najlepsze decyzje. Y, I pewnie bym nie zabrał głosu, gdyby nie pan Urbański, bo nie wiem, jakoś tak jest na tej sali, że zawsze, kiedy rozmawiamy merytorycznie o jakiejś sprawie, to na końcu się pojawia wątek polityczny. Panie Urbański, nie ma żadnego znaczenia dla sprawy to, że zarówno w powiecie, jak i w gminie szefami są członkowie Platformy Obywatelskiej. Żadnego znaczenia, dlatego że na szczeblu samorządowym mogę mówić za siebie, bardzo wystrzegam się z politycznych decyzji. Mogę pana zapewnić, jeżeli to pana w ogóle interesuje, że w temacie obsady prezesa zarządu nie było żadnych politycznych rozmów. Pan prezes, jeżeli będzie chciał, może to potwierdzić, pan starosta również. Żadnych politycznych. Platforma Obywatelska, w przeciwieństwie do innego ugrupowania, które pan reprezentuje, nie ma w zwyczaju wtrącania się w gospodarcze sprawy przynależne spółkom prawa handlowego. W związku z powyższym proszę nie wywoływać politycznej wojny na tej sali, bo tej politycznej wojny wcale tu nie potrzeba. Ja z zainteresowaniem wysłuchałem wystąpienia pana prezesa, chociaż nie jest tajemnicą, że nie do końca zgadzam się z wyborem pana starosty, ale go szanuję. Skoro jest taka decyzja zarządu powiatu, że pan doktor Majcher jest prezesem szpitala w Prudniku, to widocznie dla szpitala, zdaniem zarządu powiatu, jest to najlepsze. Wysłuchałem z zainteresowaniem, bo powiem szczerze, jeżeli to wszystko, co pan prezes powiedział o szpitalu w Prudniku, co dotyczyło funkcjonowania dotychczasowego szpitala, jest prawdą, to powiem, jestem lekko przerażony, co robiła w tym czasie Rada Nadzorcza, zarząd spółki, właściciele obydwaj, skoro było aż tak źle.
A jeżeli nie było aż tak źle, to dlaczego tak radykalne działania? I to nie jest temat dla mnie. Ja nie odpowiadam za szpital w Prudniku w żaden sposób. Powiem więcej, pomoc dla tego szpitala dzisiaj ze strony gminy jest praktycznie niemożliwa. Jest to spółka prawa handlowego i pomaganie przez gminę spółce prawa handlowego, gdzie jest udziałowiec prywatny, jest praktycznie niemożliwe. My się tym interesujemy. Ja na pytanie pana przewodniczącego, czy takie zaproszenia wystosować, powiedziałem, radni mogą wszystko, bo radni reprezentują społeczeństwo. I państwo się zainteresowaliście nie stricte samym szpitalem, co działaniami, które dzisiaj funkcjonują w szpitalu i przyszłością tego szpitala. I takie jest wasze prawo. Więc obrażanie się tutaj nie ma sensu. Natomiast mam pełny szacunek, że na wszystkie pytania zostały udzielone odpowiedzi. Czy zadowalające? Nie wiem. Ale myślę, że ten temat powinien być kontynuowany na Radzie Powiatu i gdzieś ten nadzór powinien funkcjonować. Życzę powodzenia, dziękuję bardzo.
Generalizując, chodzi mi o taką rzecz, że to państwa ugrupowanie wprowadza zmiany systemowe, które sprowadzają do tego, że nie dyskutujemy o pacjencie, że człowiek idzie na dalsze miejsca, a interesuje wszystkich tylko zysk. O to mi chodziło. Nie chodziło mi to czysto personalnie, chodzi mi o po prostu rzeczy, które i rozwiązania systemowe, w których przełożenie również poprzez to, że jest pan członkiem czy choćby władz okręgowych Platformy Obywatelskiej, w jaki sposób na to macie wpływ. Dziękuję.
Państwa ugrupowanie również wprowadzało rozwiązania systemowe, które padły po dwóch latach funkcjonowania. Dziękuję.
Sesji od pan wiceburmistrz, że polityki tutaj nie będzie. Jeśli naprawdę ktokolwiek siedzących tutaj na tej sali albo tam stojących na galerii jest przekonany, że w P C M jest wszystko ok, to myślę, że rzeczywiście okulistyka tutaj byłaby potrzebna. Druga rzecz to jest kwestia taka, że na dzień dzisiejszy to nie jest coś takiego, że my sobie tutaj posiedzimy, podyskutujemy, ktoś sobie w mniej lub bardziej obraźliwy sposób coś powie. Tylko prawda jest taka, że jeśli tego nie zrobimy do dwa tysiące szesnastego roku i do dwa tysiące czternastego roku, a nie mamy na dzień dzisiejszy projektu, a nie mamy na dzień dzisiejszy pozwoleń na budowę, a nie mamy na dzień dzisiejszy uregulowanej kwestii dotyczącej chociażby tego sprzedażu paka-, pakietu wa-, większościowego. Proszę przypomnieć, że negocjacje z Optimą przy poprzedniej sprzedaży trwały rok.
To chyba dojdziecie Państwo do prostego, logicznego wniosku, niezależnie od opcji, że zarząd P C M-u nie będzie czekać na to, zanim to wszystko się ukształtuje i że potem jak to się ukształtuje, to nie stanie się cud w Kanie Galilejskiej i będzie trzeba te rzeczy zrobić. I odpowiadam wprost, żeby była jasność. Jeśli będę prezesem tego zakładu, to zrobimy to niezależnie od tego, czy to będzie popularne, czy to nie będzie popularne. To jest kolejna rzecz. Jeszcze tylko odnosząc się do pana, tego, co powiedział pan burmistrz. Panie burmistrzu, jesteście w stanie nam pomóc, naprawdę. Jesteście w stanie ogłosić usługi medyczne, badania profilaktyczne dla ludności, do których P C M na zasadach bardzo zdrowej konkurencji jest w stanie przystąpić, prawda? I to jest rzecz, którą na pewno możecie zrobić. Kolejna rzecz to mogą być, tak jak na przykład w wielu innych miastach, usługi na setki tysięcy złotych, bo zdrowie mieszkańców niestety tyle kosztuje. Natomiast jest jeszcze jedna rzecz, która mnie osobiście boli, rozumiem, że to był sposób na wywołanie to. Otóż te osoby, które zostały zatrudnione na miejsce tych osób, z którymi rozwiązane umowy za porozumieniem stron, nie zostały zatrudnione za wyższe wynagrodzenie, aniżeli ich poprzednicy. I nie mamy zamiaru nikomu płacić więcej, ponieważ w P C M struktura płac, zwłaszcza personelu wyższego, jest tak ukształtowana, że tak jak powiedziałem na samym początku, to jest grupa zawodowa, która ma najwyższe wynagrodzenia za tą samą pracę w całym otoczeniu. I w stosunku do Nysy, i w stosunku do Kędzierzyna, i w stosunku do Głubczyc. W związku z tym stać nas na to, jak podliczyliśmy się, żeby zatrudnić fachowców. To, że to fachowcy nie będą zawsze z yy, Prudnika, nie wynika z tego, że my nie chcielibyśmy zatrudnić pracowników, lekarzy czy pielęgniarek z Prudnika, tylko wynika z systemu uzyskiwania kwalifikacji. Żeby zostać w chwili obecnej specjalistą lekarzem, to jest minimum pięć lat. Żeby dostać specjalizację wśród pielęgniarek, czyli być specjalistą w danej dziedzinie pielęgniarstwa, to jest minimum dwa lata. Nie mamy na to czasu. W związku z tym musimy zrobić coś takiego, że pozyskamy tych ludzi i to, że zastosowaliśmy akurat tak zwaną teorię słupów, czyli kupujemy kogoś fachowca, bo tańsze to jest, aniżeli jego wykształcenie, a jesteśmy w takiej, a nie innej sytuacji. I wśród tego Od niego zaczynamy kształcić tych pozostałych, którzy są w naszym zasięgu miejscowych, to innego wyjścia nie ma. Jak Państwo macie jakieś inne wyjście, to proszę nam uprzejmie podpowiedzieć. Ja myślę, że naprawdę współpraca będzie dobra i myślę, że emocje nie będą odgrywać tylko i wyłącznie rolę na zasadzie takiej, że oto Państwo, których prawdopodobnie gros was znam, gros was operowałem, czy wasze rodziny, zupełnie inaczej mówiliście mi o Prudniku. Ja mogę przytoczyć z nazwiska i z imienia pacjentów, którzy byli wczoraj u mnie z Prudnika i co oni myślą o P C M. I w związku z tym nie będę przepraszać, bo czy to się panu podoba, czy nie, to jest przykra prawda. Mimo że ja wiem, że ja narażam się takim osobom jak pan i swoim współpracownikom. Jeśli chodzi o cele główne, to powiem tak, to nie ja je stawiałem, to stawiałem ustawy i odpowiednie rozporządzenia do tych ustaw. To jest pierwsza rzecz. To nie ja te ustawy wymyślałem i nie ja dawałem vacatio legis na wprowadzenie tych ustaw. Proszę uprzejmie zdać sobie sprawę, że to, o czym mówimy, że musimy zrobić do dwa tysiące szesnastego roku, pojawiło się w przepisach w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym. Miało vacatio legis dziesięć lat, później było przedłużane, później było przedłużane i dopiero ustawa z dwa tysiące jedenastego roku określiła to jako ostateczne. W związku z tym to nie jest kwestia tego, że ja tego chcę. To jest kwestia tego, że to my wszyscy musimy to zrobić. I jeszcze jedna rzecz to jest to, co do prawidłowości diagnozy. Problem polega w tym, że na szczęście kwestii zarządcy, a tutaj padały kwestie dotyczące moich kwalifikacji, wykształcenia i tak dalej, nie będę się do tego odnosić, bo to jest w papierach. Natomiast powiem w ten sposób. Uważam, że diagnoza co do tego, że szpital w Prudniku trzeba ratować, jest jak najbardziej słuszna. Zresztą ona zawarta jest w samym pytaniu. Czy słuszna jest diagnoza dotycząca ratowania szpitala? Myślę, że tutaj zgadzamy się co do tego, że ratować ten szpital trzeba i nie ze względów finansowych, bo to wszystko, co zostało zrobione dotychczas przez powiat, stawia ten szpital w o wiele korzystniejszej, korzystniejszej sytuacji, aniżeli w wielu pozostałych. Mianowicie ten szpital generalnie nie jest zadłużony. A to oznacza, że ma zdolność kredytową, a to oznacza, że ma dużo rzeczy, W procesach zarządczych, które pozwolą, że ten szpital będzie dochodowy. I nie wyobrażajcie sobie Państwo, że ktokolwiek, kto przyjdzie do tego szpitala i wyłoży swoje dziesiątki milionów złotych, najpierw na zakup pakietu akcji, a później na to, żeby doprowadzić ten szpital do odpowiednich standardów, będzie oczekiwać i zrobi to w celach charytatywnych. To wszystko trzeba będzie później odpracować. I nim szybciej zaczniemy nastawiać się na to, że ten szpital musi się rozwijać, bo tylko z rozwoju, a nie z obecnej sytuacji będzie w stanie to spłacać, to tym lepiej dla nas wszystkich wyjdzie. Może niekoniecznie już dla nas, ale dla naszych dzieci na pewno. Pierwsza rzecz, o dwudziestu dwóch osobach mówiłem jako wytypowanych do listy absencyjnej, z czego zwolniliśmy cztery. A ile osób zwolnimy, będzie to zależeć od potrzeby realizacji zadań. Ja na odmianę od Pani nie jestem w stanie sobie odpowiedzieć na pytanie ile. Tyle, ile będzie to potrzebne z punktu widzenia interesu zakładu do świadczenia odpowiednich usług medycznych. Nic więcej i nic mniej.
No nie padła tu jakaś zastraszająca liczba do zwolnienia osób, w związku z tym wydaje mi się, że Urząd Pracy musi być przygotowany na ruchy na rynku pracy i powinien jakąś ofertę dla osób, które pozbawione by zostały środków do życia, przygotować. Jeśli chodzi o pytania pani, znaczy to nie były pytania, to był apel pani Drożdżyńskiej. No trudno mi się do nich jakoś jednoznacznie odnieść, bo to jest bardziej emocjonalne wystąpienie niż konkretna wypowiedź. Natomiast chciałbym powiedzieć tak, podziękować Państwu za zaproszenie. Emocjonalna dyskusja, ale na pewno potrzebna. Cieszę się z deklaracji pana burmistrza o chęci pomocy szpitalowi. Formułę prawną na pewno znajdziemy. Panie burmistrzu, jest taka możliwość, można kupić sprzęt i użyczyć spółce i wszystko jest zgodnie z prawem, także dla chcącego nic trudnego, że tak powiem, głowa do góry. Chcę również powiedzieć, finalizując, audyt ten ostatni, firma konsultingowa ocenia sytuację szpitala jako dobrą. Jest to szpital, który ma swoją wartość, który ma niezły kontrakt, natomiast ciekawe położenie geograficzne i parę innych atutów.
Natomiast no, trudno uznać, że posiada on zdolność finansową do spełnienia wymagań związanych z, ze standaryzacją. I dlatego też pytanie, czy w sytuacji, kiedy pojawiają się niekorzystne wyniki finansowe i mnogość wątpliwości pacjentów co do jakości usług, zostawić należało sytuację taka, jaka była, a pamiętajmy, że prezes Madera odszedł przez nikogo nie wyganiany, czy też starać się ratować to, co dobre i poprawiać to, co nie najlepsze. Dziękuję bardzo.
Myślę, że po wysłuchaniu tej dyskusji, którą retransmitowaliśmy dla Państwa przez trzy tygodnie, każdy wyrobił sobie własne zdanie i nie ma potrzeby komentowania tego, co zostało powiedziane. Ci z Państwa, którzy mają własne doświadczenia związane z prudnickim szpitalem, też mają własne na temat jego działalności zdanie. Z rozmów z naszymi widzami wynika, że są to opinie bardzo różne, od skrajnie negatywnych po bardzo pozytywne. Jedno mnie tylko zastanawia. Skoro w szpitalu jest obecnie tak źle, a winę, jak należy się domyślać, ponosi za to poprzedni prezes, to jak to się stało, że właśnie poprzedni prezes zasiada obecnie w Radzie Nadzorczej szpitala i będzie nadzorował i kontrolował obecnego prezesa? Taką sytuację można skomentować chyba tylko tak, jak mawia Ferdek Kiepski w znanym serialu. Są rzeczy, które się nawet fizjologom nie śniły. Dużo zdrowia Państwu i sobie życzę.